Z tej strony Mati Mati, witam was na serwerze MatCraft. Jest ze mną dzisiaj admin Sobelekk.
Siemanko, zapraszam na kanał Sobelekk.
Dokładnie. Dobra, w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować nowego spawna. Zmieniłem spawn. Tak. I więc muszę też jakby na nowo wstęp wam zrobić. Znaczy w sumie to mało się tam zmieniło, ale no wiem, że dużo osób pewno na przykład napiszą, że nie wiemy, gdzie co jest i będą mi cały czas pisać na MSG czy coś, więc wolę taki odcinek zrobić, potem im link podesłać, niż każdemu odpisywać. Dobra, więc wpisujemy /spawn. Teleportuje nas tutaj, jak widzicie. Tu dalej są oczywiście te działki. Tu jeszcze będą stały takie snow golemy z informacjami o eventach. Tu oczywiście tak jak wcześniej były ten Magma Cube, tu też ten Enderman. Tutaj już nie ma tych rzeczy, ale za to są skrzynki, jeszcze je nazwę. Warp Case usunę. No tu są te jajka i spawnery. Tu są znowu te klucze, miecze, zbroje, tu się nic nie zmieniło. Tu też nic. Też nic. No to w sumie ze spawna, no to to było, można powiedzieć, że tyle. O! I w dzisiejszym odcinku był jeszcze, mam tak, no.
Jeszcze chciałem dodać, że jeszcze się zmieniły Warp Case. Do skrzynki Crazy doszły nowe itemy.
A, właśnie, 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 pokażę.
Więc tak, nowe itemy doszły tak.
A tu też mogę. Poczekaj tu. Więc doszło tak.
Stała zbrojka.
Ja opowiem, bo u mnie widzą, ok?
Opowiedz, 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 opowiedz.
Więc tak, Rare Chestplate już był. Crazy Sword też był. Komenda Fly. Nie wiem, czy jak nagrywałem tamten odcinek, to była, ale jak nie było, no to automatycznie jak to dropniecie, no to dostajecie permisję do komendy Fly. Milion no to był, tylko że zmniejszyliśmy procenty, no i reszta rare zbroi. No, jak widzicie, takie same enchanty. Dobra.
I oczywiście Warp Case dalej działa, ale jak ktoś nie chce się na Warp Case'a, to może sobie tutaj na spawnie odpalić.
Tak, bo właśnie dużo osób też nie wie, co to jest warp, a na przykład dostają klucze.
Już chciałem wam pokazać, bo żebym zgubił je. O! Tu, tutaj. Tutaj. Chodź się sobie do mnie tepnij.
Ja jeszcze chciałem wymieniarki.
Tutaj. Właśnie, są jeszcze warp wymieniarki, ale to za chwilę do nich przejdziemy. Tepnij się do mnie, albo ja cię tepnę. Tutaj będą te sklepy, takie co są z... Zostań tu, bo się potem do ciebie tepnę. No, warp elytra, tutaj. Będą takie sklepy. Zaprezentuję wam jeszcze raz, jak się te sklepy używa. Więc tak, tym co się...
To może, bo tak jakby
Poczekaj, tym co się niszczy, klikacie na tą tabliczkę, tu wam wyskakuje, ile możecie kupić. I tyle, ile chcecie kupić, no tylko klikacie, ja na przykład chcę jeden. Ale jak chcę wszystkie, na przykład nie wpisując tutaj 1, 9, 8, 3, to wpisuję all, no i wtedy kupuję wszystkie, które mogę. Ja to odłożę szybko. I to tak samo jest z elytrami, tylko że elitry są droższe. Dobra.
może od razu przejdźmy do wymieniarek, bo w sumie wszystkie już widzieli, nie?
No, dobra, przejdziemy do wymieniarek.
Możemy zaprezentować wymieniarki.
Tylko tu set home ustawię. Dobra, przejdziemy właśnie warp wymieniarki i potem, jak już pokażemy warp wymieniarki, pójdziemy właśnie budować tam te sklep. Na pewno na dzisiejszym odcinku tego nie wybudujemy, ale okej. Więc tak, może przenieśmy się jeszcze raz. Warp wymieniarki, tepa nas tutaj. To są takie wymieniarki, na przykład tradujecie się z kimś nieznajomym, co nie? I chcecie przestać się tradować. Ale na przykład tu jest na przykład wymieniarki z przyjaciółmi. Chodź, chodź tu. Chodź. Chodź.
Aha.
Tu nie tradujecie się tak, tylko tradujecie się tutaj, pomiędzy tutaj. Tutaj pomiędzy sobą. Dobra. Ups. Dobra, no i to w sumie tyle warp wymieniarki. To jest wszystko. No wymieniarki jak wymieniarki. Dobra. Już idziemy robić. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Robić. Idziemy tutaj robić już te sklepy.
Cyk. Cyk. Nie wiem czemu. O. Dobra. Te dywany by się przydało usunąć. Nie wiem, czy mogę. Dobra. Jest git. Dobra. Więc jak już tu usunąłem, no to w sumie mogę pokazać, jak się robi taki sklep, bo za niedługo będę też wprowadzał sklepy dla zwykłych graczy. Więc tak, bierzecie sobie skrzynkę. No to wam na razie na środku pokażę. I wpisujecie taką komendę jak QS Shop. Oczywiście najpierw, na przykład chcecie sprzedawać diamentowy miecz. Więc robicie tak, QS Shop. Aha, okej. Nie wiem, co się dzieje, ale normalnie działało. Dobra, nieważne. Dobra, więc dobra, to tak być nie miało. Jeszcze raz.
Dobra. Skit. Jeszcze tego dirta będę musiał tam zamienić, ale to na to. Tylko nie pamiętam tego ID, więc po odcinku to naprawię, więc spokojnie, tutaj dirtu nie będzie. Zamiast dirta właśnie będzie tutaj ten <clears throat> no ten stone bricks. Dobra. Więc tak, zaczynając, może zaczniemy tak. Sklepy będą tu tak co jedną kratkę i będą tu tak, no robione będą tam od diaksów po na przykład ten cobblestone, takie rzeczy budowlane. Dobra, tam za chwilę dokończę. Więc tu praktycznie będzie, postaram się zrobić to do tak, no w sumie do końca eventu. Event, mogę wam nawet teraz opowiedzieć event, póki będę to robił. Event polega na tym, że mamy te działki, które możemy kupić u villagera. Co nie? Możemy je kupić. I na przykład tu sobie postawię działkę i tu zbuduję ładny teren. I na przykład na event, którym jest temat najładniejsza działka, po prostu na tym, w książce, ja to jeszcze napiszę, bo to miałem napisane, ale gdzieś mi ta książka zniknęła, więc jeszcze napiszę to jeszcze raz i spokojnie to będzie na środku, więc kto nie będzie oglądał tego odcinka, też będzie wiedział o co chodzi. Zbudujemy sobie taką działkę i na przykład chcemy wziąć udział w tym evencie. No to do książki tej pisemnej podajemy kordy działki, na której będzie się znajdować ta budowla, którą mamy ocenić.
No i jeszcze tam będzie trzeba podać nick, żebyśmy wiedzieli na przykład, jak ktoś ewentualnie wygra, do kogo mamy przesłać nagrodę. No to więc w sumie to chyba tyle, co miałem do omówienia w tym odcinku. No, myślę, że to chyba wszystko. Dobra, więc podajcie na serwer. IP serwera będziecie mieli w opisie. No i w sumie to cześć. Do zobaczenia do kolejnych odcinków. Siema, pożegnaj się. Też nie chcę się pożegnać.
Tarka.
Albo chcę. No to dobra. To siema, do następnych odcinków. Elo. A, jeszcze chciałem dodać jedną rzecz.
Nie no i pożegnam się.
Ranga VIP.
Do kolejnego odcinka.
Już wam powiem.
Jutro odcinek u mnie, bo będzie daily teraz.
Właśnie.
Na zmianę będziemy wrzucać.
Prawdopodobnie będzie, bo jak nie damy rady, bo wiecie, teraz właśnie, bo
Na zmianę będziemy wrzucać codziennie po jednym odcinku. Tak, no chyba że będzie jakiś mecz czy coś.
chodzimy na, mamy treningi, bo chodzimy razem do drużyny piłkarskiej GKS-u tych i mamy często treningi, więc mamy w sumie mało czasu na nagrywanie, ale postaramy się tak codziennie.
Dokładnie.
Jeszcze chciałem dodać jedną rzecz.
Jakieś
Będzie prawdopodobnie do tego tygodnia, do...
do 16, jak nie będzie filmu do godziny 17 na kanale, to znaczy, że po prostu w tym dniu go nie będzie, ale będzie na drugi dzień już.
No właśnie. Albo live'y też będą zamiast odcinka.
Na stówę.
Dobra. Ja chciałem jeszcze omówić właśnie o tej randze VIP, bo za jakiś tydzień wyjdzie ranga VIP, już jest zrobiona, tylko takie dokończenia.
Dzisiaj nagrywamy ten odcinek o 22, więc poświęcenie.
No właśnie, bo mieliśmy mało czasu.
Ja już miałem iść w sumie spać, no bo mamy wstawać na piątą, ale Dęba na mnie napisał, żebyśmy odcinek nagrywali.
No właśnie.
Włączyłem szybko komputer, no i nagraliśmy ten odcinek, nie?
Dokładnie. Dobra, już dokończę, bo ten odcinek się przedłuża. VIP ma, wracając, VIP ma tak, bug, repair, czyli naprawianie.
Sikierkę ma też.
Nie, nie ma.
Chyba.
Ma jeszcze EC, czyli
Aha, i też zamiast repeat używajcie komendy można fix.
fix, tylko nie wiem właśnie, to jest to samo, tylko że krótsza, tylko no, tylko nie wiem, czy VIP to na razie ma, bo nie pamiętam, czy ustawiłem.
Fix. Komenda fix jest mniej, krótsza. Tak, komenda fix jest krótsza.
No i jeszcze ma taką komendę jak craft, czyli że ma crafting i nie musi tworzyć craftingu. Na przykład jak nie ma drewna przy sobie, a jest w kopalni, no to to się przydaje.
I jakbyście się pytali, czy jakaś ranga ma flya, żadna ranga nie ma flya, ranga fly jest tylko do dropnięcia do...
I jeszcze jest, jeszcze jedno, jeszcze jest... A, jeszcze ma VIP ma właśnie fly, VIP ma właśnie fly.
Tak?
Właśnie, ale dla graczy jest ten do dropnięcia właśnie fly.
No to VIP ma flya. Tylko ona zdrowa.
Już jedna osoba dropnęła, znaczy dwie nawet osoby dropnęły na serwerze, więc mają mega farta.
No, można sobie na eventach, tak. Ostatnio po evencie, jak graliśmy na Oxa, to właśnie chłopa, który wygrał 5 kluczy, tego, chłopa, który wygrał 5 kluczy, dropnął ile?
No.
Dwa? Dwa flye?
No, dwa fly, no ja w to nie wierzę. No ale oczywiście permisję dostaje jedną, więc to mu się nie usuwa ani nie dodaje podwójnie, nawet nie może.
Więc no.
A i jeszcze chciałem, nie ma jeszcze Kit VIP, gdzie dostaje, nie, poczekajcie. Kit VIP, gdzie dostaje takie właśnie itemki, proszę sobie popatrzeć.
Aha.
Zbrojka nie jest enchantowana, poczekaj, poczekaj chwilę, bo ponieważ byłaby zbyt mocna.
I będziecie ten filmik oglądać?
No dawaj. No, bo coś chciałeś powiedzieć.
Jak dużo osób będzie ten film oglądać i będzie grał na tym serwerze, to tak, zawsze przed turniejem OX w jakiejś shulker boxie jest ukryta nagroda w postaci 40, tak,
Właśnie, pokażę wam nawet warp 64 diaksów. W tych właśnie shulker boxach można je otwierać.
w postaci 64 diaksów. Już ostatnio na Oxie znaleźli, więc my teraz od razu po odcinku chowamy.
Jedna osoba znalazła. Tak, i na następnym oksie.
Ja już nawet teraz mogę schować, więc nie patrz. Już schowam, czekaj.
Dobrze, dobrze. Ja chciałem jeszcze jedną rzecz omówić, tylko zapomniałem, co to była za rzecz.
Biorę tak, nie patrz.
Że Kit VIP, tak samo jak
Już ukryłem.
Kit Start. Kit Start odbiera się co 24 godziny. Więc no co dzień na przykład dedniecie z dobrymi itemkami, no to VIP nie ma się co martwić, no bo man od nowa może zacząć i to nawet spoko. Dobra, bo już ten odcinek się przedłuża, a mieliśmy już kończyć. No to chcesz coś jeszcze powiedzieć, czy to wszystko?
To w rangi VIP i SVIP mają back. Po to to jest.
No w sumie to też. Na przykład mogą się cofnąć po śmierci, więc to też jest spoko. Dobra, no to to na tyle chyba w tym odcinku. Chodź tu tak staniemy. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź tu.
Zapraszam, się będą odbywać na przykład jutro
No, przerywa go, ale on chciał powiedzieć, że jutro prawdopodobnie może być live.
Live'a mam, tak? Jutro u mnie live jest na kanale i też odcinek wpada, więc tak jak ostatnio będzie, że w czasie live'a wleci odcinek pewnie, więc no. Więc chodź tutaj, pożegnamy się.
Dokładnie. Dobra, no to do następnego odcinku, ziomeczki.
Moment, do następnego odcinka.
Yellow!